Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam Was, kochani siostry i bracia. W kolejną naszą niedzielę po raz kolejny spotykamy się z Chrystusem w Bożym Słowie na kartach Ewangelii. Dziś już 19. niedziela w ciągu roku, kolor szat liturgiczny, jak dalej widzimy, zielony. Już mamy ten drugi miesiąc wakacyjny, miesiąc sierpień, dziś już 10 sierpień. A więc niektórzy są akurat w środku swoich wakacji, swojego wypoczynku. Ale tak jak mówiłem tydzień temu, nie zapominajmy o Panu Bogu, o mszy świętej, o Eucharystii, o modlitwie. Posłuchajmy Ewangelii, którą Kościół przygotował na dzisiejszy dzień. A dzisiejsza Ewangelia zatytułowana jest Jezus chodzi po jeziorze. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Kochani, oto słyszeliśmy przed chwilą opis ewangeliczny kolejnego cudu. Gdy apostołowie, uczniowie byli na środku jeziora, Pan Jezus przyszedł do nich, krocząc po wodzie. Kolejny cud, fenomen. Świadczy o tym, że Chrystus był prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem.
Przyszedł do nich, krocząc po wodzie. Apostołowie, gdy zobaczyli Chrystusa, jeszcze nie wiedzieli, że to Chrystus, zlękli się, zaczęli krzyczeć. Myśleli, że to zjawa, że coś złego im się stanie. I oto Chrystus ich uspokaja. Mówi: nie bójcie się, to ja jestem. I gdy usłyszał to Szymon Piotr, mówi: Panie, jeśli to jesteś Ty, pozwól mi przyjść do siebie po wodzie. No to chodź. I Piotr wyszedł. Jakaż była jego wiara. Silna wiara Szymona Piotra. Bo usłyszał, że to jest Pan, że to jest Chrystus, Zbawca. Nie lękał się. Wyszedł z łodzi, stanął i zaczął kroczyć po wodzie, tak jak jego mistrz. Ale w pewnym momencie coś się wydarzyło. Zabrakło gdzieś tej silnej wiary. Zląkł się i zaczął tonąć. I krzyczał: Panie, ratuj. Pewnie, siostro i bracie, przypominasz sobie, że wiele razy wracam do tej Ewangelii. Przy okazji innych komentarzy, do innych Ewangelii. Ale mówię, że my nieraz przypominamy takiego Piotra, który krzyczy: Panie, ratuj, wyciąga rękę. I co zrobił Chrystus? Chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś małej wiary? Wyciągnął go, ale zrobił mu taki mały wyrzut. Czemu zwątpiłeś małej wiary? Kochani, znowuż, czy my nie przypominamy świętego Piotra? Wszyscy płyniemy razem w jednej wielkiej łodzi. Tą łodzią jest Kościół Chrystusowy. Naszym sternikiem jest sam Jezus Chrystus. Widoczną głową Kościoła katolickiego jest oczywiście, <clears throat> przepraszam, Ojciec Święty, Franciszek. Ale sternikiem, kapitanem jest Chrystus. Płyniemy tą łodzią, jak mówimy, do portu zbawienia. Przez ten świat, a ten świat jest różny. Raz jest cisza, łagodne fale, raz wzburzone morze, sztorm, huragan, zrywa żagle, łamie wiosła. To są burze w naszym życiu, burze w tym świecie. To, co grozi nam, te niebezpieczeństwa, zły duch, który atakuje ze wszystkich stron każdego z nas. I my płyniemy przez ten świat. Może taką swoją własną małą łódeczką, która jest bardziej narażona na to, co się dzieje dookoła, na te wichry, burze, sztormy, huragany. Płyniemy.
I kochani, Chrystus też mówi, to ja jestem. Pokazuje się nam gdzieś na horyzoncie. I wtedy dostajemy takiej energii, przypływ wiary. Panie, pozwól mi przyjść do siebie. Chodź. I gdy już wystawiamy nogę poza burtę, gdy idziemy do Chrystusa, czujemy w sercu tę pewność, że to Pan. Ale szatan nie śpi. Zaczyna atakować ze wszystkich stron. Nogi nam się łamią. Wątpimy. Ta wiara gdzieś ulatuje. Zaczynamy tonąć. Zaczynamy krzyczeć, Panie, ratuj. I co robi Chrystus? Nie odwraca głowy. Wyciąga do nas rękę i mówi też z małym wyrzutem, dlaczego zwątpiłeś małej wiary? Ale nie odrzuca, nie przekreśla. Wyciąga z tej toni, z tej głębiny, z tych grzechów, z tych nieprawości, z tych ataków złego ducha szatana. Chrystus czuwa, jest przy nas. Więc siostro i bracie, ta dzisiejsza Ewangelia daje nam tyle radości, wnosi do naszego serca nadzieję ogromną, że nawet gdy będzie nam źle, gdy nam się będzie wydawało, że toniemy, że nie dajemy rady, że przytłacza nas ciężar życia, tyle niesprawiedliwości, tyle kłopotów, problemów, trosk i w pracy, i w rodzinie, i w szkole. I mówimy, nie damy rady. Wyciągnij tą rękę do Chrystusa. On jest tam, czeka. I złapie za tą rękę i wyciągnie cię z tego, co złe. Bo On jest Bogiem działającym cuda. On jest w naszym życiu. Może, jak nieraz też mówiłem, my o Nim zapominamy i gdzieś odstawiamy Go na bok, bo może nam teraz Pan Jezus na chwilę jest niepotrzebny, ja sobie dam radę. Nie. Chrystus nam jest zawsze potrzebny. Chrystus musi być na pierwszym miejscu w naszym życiu. Ale, siostry i bracie, gdy będzie ci źle, gdy będziesz tracił grunt pod nogami, nie zrażaj się. Nawet gdy ta twoja wiara wtedy na chwilę osłabnie, gdy stracisz czujność, bo zły duch zaatakuje, ostatkami sił wyciągnij rękę do Chrystusa. Panie, ratuj. I Chrystus za tę rękę złapie, przyciągnie do siebie. Powie, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. O tym słyszeliśmy w Ewangelii w czerwcu.
Pan Jezus czuwa, kocha, kocha z całych sił. I ciebie, i mnie, siostro i bracie. I tymi słowami pocieszajmy się, że nie jesteśmy sami, że nawet z najgłębszej otchłani Chrystus nas wydobędzie swoją miłością, swoją mocą, abyśmy się mogli razem cieszyć wieczności. Amen. Szczęść wam Boże, błogosławionej, radosnej niedzieli. Płyńcie do celu bezpiecznie. Chrystus czuwa.